Cześć, tu Agnieszka z Serbii, bo dalej siedzę zamknięta w Belgradzie i czekam na błogosławieństwo Turkish Airlines, żeby móc polecieć na stypendium do Stanów. Mówiłam w ostatnich filmach o tym, że mój promotor był narcyzem i straciłam z tego powodu już 2 lata życia, a nawet więcej, bo i pieniądze, i nerwy. Zyskałam za to całkiem nową edukację dotyczącą tego, kim jest człowiek i jak wyglądają ludzkie relacje, czy to toksyczne, czy nie. Zyskałam też całkiem nowy pomysł na badanie psychologii reżimów totalitarnych i może kiedyś za 20 lat uznam, że dzięki takim doświadczeniom wiele rzeczy, to jak wygląda świat, jak ludzie sobą manipulują, jak, co dzisiaj widzimy, dążą do eskalacji konfliktów w celach kontroli, jak wyglądają symptomy posttraumatyczne i po indywidualnym narcyzie, i po ucieczce z totalitarnego reżimu. Może uznam, że cała ta wiedza sprawiła, że żyłam jakoś pełniej i zajmowałam się tym, co naprawdę ważne. Ale niestety w pierwszych latach po byciu w relacji z narcyzem, która skończyła się tragicznie, czyli tak, że narcyz wyrzucił cię nagle do kosza jak zużyte opakowanie, w pierwszych latach jest ciężko. To jest dojmująca konfuzja, ból, ma się pod skórą taką osobę, stale się z nią toczy walki w głowie, ma się zaburzenia snu, każdy detal, który przypomina o epizodzie z takiej toksycznej relacji, sprawia, że ma się objawy somatyczne, że pali w brzuchu, czasami mogłam iść po ulicy, przypomnieć coś sobie i robić z rękami tak. O, tak. Więc długo zajmuje powrót do codziennej funkcjonalności i ludzie, wliczając w to psychologów, którzy nie mają specyficznego, niszowego wykształcenia dotyczącego zaburzeń osobowości albo sami przez to nie przeszli, nie są w stanie tego zrozumieć. Można usłyszeć na przykład: ale o co ci chodzi, to tylko jakiś idiota, minęło już tyle czasu, to znaczy, że masz jakieś inne problemy. I to nie tylko od laików, ale od terapeutów też, niestety, bo nie wiedzą, jak głęboko krzywdzi relacja z zaburzoną osobą i jak ciężko odbudowuje się samego siebie. Tacy terapeuci robią ludziom dodatkową krzywdę. I ja sama miałam historię rodem z horroru, ale nie tylko ja. To jest niestety powszechny temat rozmów w środowisku ludzi leczących się po narcyzie.
Dlatego od razu lepiej szukać coacha, który ma własne doświadczenie relacji z kimś z NPD, albo wykwalifikowanego psychologa klinicznego. W internecie jest bardzo wiele zasobów, które pozwalają zrozumieć problem relacji z kimś z zaburzeniem osobowości i potem łatwo jest wyczuć, czy dana osoba będzie odpowiednim terapeutą. Jeżeli ktoś upiera się na szukaniu w tobie problemów i bierze stronę kata przeciwko ofierze, jeżeli ktoś powie, boli nas w innych to, czego nie lubimy w sobie, to to nie będzie odpowiedni terapeuta, bo trywializuje toksyczność takiej relacji. Widać, że nie ma doświadczenia z poważnymi zaburzeniami i przenosi winę na ofiarę. A bycie ofiarą nigdy nie jest twoją winą. I jeżeli ktokolwiek choćby lekko to sugeruje, a potem się z tego nie wycofuje, kiedy bliżej pozna sprawę, to uciekaj. Kolejny komentarz. Nie, ja nie jestem wykształconym psychologiem. I ja nikogo formalnie nie diagnozuję. Tak jak wspomniałam ostatnio, gdyby dana jednostka nie miała NPD, moje doświadczenie nie miałoby sensu. Musiałam wyszukiwać jego zachowanie w internecie, żeby je zrozumieć. No to chyba coś jest nie tak, jeżeli ja czyjeś zachowanie wyszukuję w internecie. Ale zrobiłam to dla siebie, żeby przerwać ten zaklęty krąg zdezorientowania i bólu, w którym nie wiem, co się dzieje. Mam wrażenie, że nie rozmawiam z człowiekiem, że z jakiegoś powodu wszystko stale jest moją winą. To była najdziwniejsza interakcja w moim życiu i czułam się okropnie i chciałam wiedzieć, czemu czuję się okropnie i co mogę z tym zrobić. Więc uczyłam się o narcystycznym zaburzeniu osobowości dla siebie, żeby się wydostać z absurdalnej sytuacji. Nie diagnozuję formalnie własnego promotora, bo żeby to zrobić, musiałabym ocenić jego poziom empatii, której nie ma, czy jego relacje z obiektem, <laughs> które nie są całościowe, czyli wszystko jest albo super, albo do niczego. Ale ja uważam, że po pierwsze, nie powinniśmy rzucać słowem narcyz na prawo i lewo. NPD to jest poważne zaburzenie, które jest okrutne dla ofiary. I jeśli utrwali się takie lekkomyślne używanie słowa narcyz w popkulturze, tym gorzej dla ofiar, bo nie będą traktowane poważnie. I nie powinniśmy też wszystkich dookoła diagnozować z NPD zaraz po tym, jak usłyszeliśmy ten skrót. Po prostu bądźmy poważni.
Więc to po pierwsze. Ale po drugie, profesjonaliści nie powinni zawstydzać ofiar, które próbują nauczyć się, co się stało i to zrozumieć. I tych wszystkich ofiar, które piszą i mówią o narcyzach. My przez to przeszliśmy i samokształcenie pomogło najbardziej, a nie wy. Robimy, co możemy, naprawdę, więc jak najbardziej pisać, mówić, ostrzegać, ale jednocześnie być poważną osobą. Co się stało u mnie? No cóż, za każdym razem, kiedy w moim życiu pojawił się jakiś narcyz, miałam, choroby współistniejące. W przypadku środowiska uniwersyteckiego rzadko się zdarza, żeby promotor z NPD skrzywdził studenta. Rzadko. Dlaczego? W dynamice relacji z narcyzem na początku jest ocena, czy da się tę osobę wykorzystać. A doktoranci są łatwi. Podpisują konkretny kontrakt, wykonują konkretne badania, zazwyczaj są pod wrażeniem promotora i rzadko kiedy przestają być użyteczni. Dlatego właściwie nie wychodzą poza ten złoty okres, tak? Po angielsku golden period, czyli pierwszy etap relacji z narcyzem, kiedy jesteś obsypywana uwagą, komplementami, pokojami hotelowymi w Zurychu, zaproszeniami na obiad. Narcyzi na początku tak traktują swoich współpracowników, podobnie zresztą jest w romantycznej relacji, po czym zostawiają współpracowników w spokoju, raz na jakiś czas zabierają na kolejny wystawny obiad, żeby przypomnieć, jacy są fantastyczni. No i taki współpracownik sobie cicho pracuje i jest przekonany, że ma niezwykłe połączenie ze swoim szefem. I kiedy ktoś wspomni, że ten szef jest jakiś taki trochę dziwny, nie rozumie ludzkich interakcji, nie ma empatii, to on pomyśli, no może trochę, ale on już taki jest. Nie wiecie, jaką mamy super relację, jaki on ma gest. Więc gdybym była normalnym doktorantem, nic ponadto by się nie stało. No ale nie byłam. Miałam inne problemy, o których opowiadałam w moich pierwszych filmach. W filmie o ignorancji i poprawności politycznej na zachodnich uniwersytetach, w filmie o tym, jak miałam studenta z podkoszulkiem z sierpem i młotem w Holandii, jak akademicy zareagowali na wybory Trumpa, jakie to było dziecinne, co stało się na kongresie geofizycznym w San Francisco. Wszystkie takie problemy. No, niedopasowanie dziewczyny z Polski, z bardzo konkretnej rodziny, w bardzo konkretny sposób wychowanej do tego, co się dzieje w środowiskach uniwersyteckich na Zachodzie. To był mój poważny problem.
A kiedy ja zaczęłam doktorat, no to krótko mówiąc, naiwnie wierzyłam w ciekawą karierę w akademii, w intelektualnie stymulującym środowisku, w którym mogę przyjść, tak wiecie, z serduszkiem na dłoni i wszyscy będą zainteresowani światem i sobą nawzajem i będą mieli dobre maniery. Ha, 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 ha. Okazało się, że otaczają mnie infantylni ludzie, którzy właśnie dzisiejszą poprawność polityczną traktują jak kult i którzy będą okrutni, jeżeli oddychasz inaczej niż oni. No i profesorowie z Akademii Holenderskiej nie wiedzieli, co oznacza sierp i młot na podkoszulku, myśleli, że to jest jakiś znaczek hipisów. Ja byłam kompletnie nieprzygotowana na takie wydarzenia. Dostałam ataku paniki, potem zaczęłam mieć nawracające ataki paniki. Nikt nie wiedział, co się dzieje. Myśleli, że ja jestem jakaś nietolerancyjna. Nikt ze mną nie rozmawiał prawie. Na kongresie w San Francisco zostałam popchnięta od tyłu. Widziałam Komunistyczną Partię USA rozdającą ulotki w centrum kongresowym. Ludzie myśleli, że to część konferencji. Wysprzątałam z ulotek całe centrum, a potem obudziłam się z rozszerzonymi naczyniami krwionośnymi tutaj, tak jakbym miała krew pod oczami i zrozumiałam, że trzeba z uniwersytetów uciekać, bo będzie tylko gorzej. Koszmary z masowymi grobami to osobny symptom osobnego zaburzenia posttraumatycznego. Podobno są odmiany międzypokoleniowe i teraz prawdopodobnie mam kilkukrotne PTSD. W każdym razie tak było. I nie miałam jak tego obejść. To wszystko właściwie musiało się stać teraz, po tym, jaką mam wiedzę o środowiskach akademickich, o zaburzeniach osobowości. Byłam trochę w samym środku sztormu, ale coś podobnego musiało się stać. Ten tragiczny kongres w San Francisco to był koniec roku 2016 i nie wiedziałam wtedy, że mój promotor był narcyzem. Za to co myślałam? No oczywiście wydawało mi się, że mamy szczególne połączenie. Poprzednio bardzo dyplomatycznie mówiłam o tych problemach, on bardzo szybko udawał, że mnie rozumie. Na tym etapie, w ostatnim roku mojego kontraktu, wiedziałam już, że mnie nie zrozumie, że wiele rzeczy mówi po to, żeby być miły, ale to jest płytkie. Ale i tak myślałam, że mi pomoże, że jest człowiekiem i że kiedy mówi, że chce dobrze, to nie udaje.
Myślałam, że nie ma problemu, jeżeli jestem kimś innym niż on, jeżeli się z nim nie zgadzam, jeżeli mam swoje osobne problemy, jeśli nie chcę zostawać na uniwersytecie. Myślałam, że to wszystko jest w porządku, o ile możemy razem współpracować nad problemem badawczym. I to przecież wcale żadne kosmiczne założenie nie jest. Po prostu nie wiedziałam, co oznacza zaburzenie osobowości. Ale i tak czułam się bardzo samotna, potrzebowałam, żeby ktoś tam widział, jak i dlaczego cierpię. Mieliśmy jednego programistę z Moskwy i podjęłam decyzję, że spróbuję się z nim zaprzyjaźnić, żeby móc przetrwać do końca kontraktu. Kto jak kto, ale on taką samotność powinien zrozumieć. I z powodu mojej chęci zaprzyjaźnienia się z Aleksiejem, co ostatecznie się całkiem udało, pisałam dużo maili grupowych, w których tak trochę się wygłupiałam. Zapraszałam ludzi na wino z Liechtensteinu, po prostu bawiłam się i nie sądziłam, że dla kogoś to może być problem. A okazało się, że był. A po kolei było tak. Po strasznej konferencji w San Francisco, która wyglądała jak preludium do tego, co obecnie dzieje się w Stanach, zrozumiałam, że to koniec między mną a uniwersytetami. Czułam się wypalona, na poważnie zastanawiałam się, co dalej robić ze swoim życiem, bo nie mogę szukać stażów podoktorskich, ani nawet patrzeć się na moją pracę. Nie spałam nocami i w takim momencie mój promotor napisał maila do całej grupy. O czym? O tym, że w San Francisco był na wykładzie szefowej jakiejś komisji AGU. AGU to jest American Geophysical Union, a narcyzi są bardzo przyciągani przez wszelkich szefów wszelkich komisji. Jeśli zależy im na jakiejś konkretnej hierarchii, to się podlizują. I ta szefowa komisji zrobiła wykład o tym, że powinniśmy być bardziej interdyscyplinarni, więcej rozmawiać z ludźmi z innych dziedzin. Promotor, dalej nazywany promotorem, opisał swoje myśli związane z tym wykładem i zapytał się grupy, co myślą i co zrobić. Ja nie mogłam spać i miałam dość uniwersytetów. Wiedziałam, że nic z tej interdyscyplinarności nie będzie, skoro nie potrafią rozmawiać logicznie ani zachowywać się jak dorośli. Ale wiedziałam, że Aleksiej, z którym chciałam się zaprzyjaźnić, bo byłam bardzo samotna, jest członkiem tej listy mailingowej. Wiedziałam, że potrafię napisać taką odpowiedź, że subtelnie przedstawię, na czym polega mój prawdziwy problem i że on to zrozumie, a reszta nie, ale jednocześnie reszcie się to nawet spodoba i nie wywołam żadnej wojny. I że bez tej listy mailingowej nie będę mieć pretekstu, żeby porozmawiać o życiu z programistą z Moskwy, a dokładnie tego potrzebowałam po wszystkim, co się już stało.
Więc w środku nocy, na samym początku 2017 roku, napisałam im długiego, mrocznego maila o tym, że źle się czuję, bo widzę, że wiele rozmów i spraw na uniwersytetach jest traktowanych w bardzo płytki sposób, że nie uczymy już nastolatków krytycznego myślenia i logiki i to widać później. I że powinniśmy mieć lepsze klasyczne podstawy, jeśli chodzi o interdyscyplinarność, że zapominamy, na czym stoimy, skąd się biorą rzeczy dookoła nas, czemu mogę zejść do supermarketu i kupić carpaccio za 5 franków. Bierzemy to wszystko za coś oczywistego. I napisałam to subtelnie, ale dosadnie. I osobiście, ale bez oskarżania, tylko bardziej w takim tonie lamentu i to bardzo ogólnego. Ludziom się to spodobało, niektórzy nawet potem ze mną rozmawiali, a Aleksiej zrozumiał, co naprawdę chciałam przekazać. Ale potem odpisał promotor i zrobił to w sposób bardzo płytki i denerwująco pozytywny, jak właściwie wszystko. Napisał, że nie musimy koniecznie znać filozofii starożytnej, żeby być naukowcami, bo możemy mieć przecież różne hobby, że obecnie tymi wszystkimi ideami żyjemy, więc po co mamy je znać i że nasz mózg idealizuje przeszłość. I ja tego maila potraktowałam jak zaproszenie do dyskusji i trochę go logicznie rozłożyłam, bo na to zasługiwał. Bo to nie jest tak, że można nie znać podstaw filozofii, bo wtedy jest się wyłącznie technikiem znającym się dobrze na jednej metodzie, ale takim, z którym można zrobić wszystko. Bo ktoś taki nie wie, na czym stoi, kim jest jako człowiek, co to jest prawo naturalne i komuś na górze, kto wszystkim kontroluje, na pewno bardzo się podoba, że ma obecnie ludzi, którzy umieją sterować silnikami rakietowymi, ale których nie obchodzi Arystoteles, więc łatwo z nich zrobić własne pionki, bo oni sami się nie zbuntują, nie zrobią własnej rakiety czy wyrzutni rakiet, nie będą wiedzieć, co to jest prawo naturalne i jakie mają prawa i na czym polega istota ludzka. Nie, ich to nie obchodzi. Oni będą po prostu się podlizywać w hierarchii, robić konkretne badania inżynieryjne, a dyktator będzie tylko ręce zacierał. No to jest oczywiście... No to jest argument, to jest argument taki przerysowany, żeby pokazać, że można coś takiego zrobić. Więc prawdziwy uczony powinien znać podstawy filozofii, żeby nie zostać pionkiem w czyjejś ręce. A skąd ja miałam wiedzieć, że mój promotor jest narcyzem i wszyscy są pionkami w jego ręku?
Napisałam też, że może i obecnie żyjemy jeszcze dawnymi ideami, ale jeśli zapominamy, skąd się biorą podstawowe rzeczy i zajmujemy się beztrosko jedzeniem steka w pięknej 300-letniej kamienicy, bez zrozumienia, dlaczego możemy to zrobić i że mamy wyjątkowe szczęście, że możemy to zrobić, że to wszystko dzięki podziałowi pracy, dzięki własności prywatnej, inaczej nie byłoby żadnego steka ani żadnej pięknej kamienicy, no to jest coś nie w porządku. Bo faktycznie może żyjemy jeszcze jakimiś wspaniałymi ideami w przeszłości, ale jeżeli ich nie rozumiemy i nie doceniamy, to łatwo nam to będzie wszystko zabrać, bo natura jest okrutna, świat jest okrutny i człowiek jest okrutny. I bardzo łatwo jest zburzyć coś, co buduje się przez stulecia. I napisałam też, że może to i prawda, że nasz mózg idealizuje przeszłość, ale w swojej wypowiedzi odwoływałam się do innej zasady działania ludzkiego mózgu. O coś innego mi chodziło w tym poprzednim mailu. No bo oczywiście tak, przeszłość wydaje się bardziej cywilizowana, bo ją idealizujemy, ale nie tylko dlatego, bo przeszłość jest bardziej cywilizowana z powodu innego mechanizmu neurologicznego. A jakiego? No mianowicie takiego, że jeśli się strzeli w ludzki mózg, to on przestaje działać. No, to tyle, jeżeli chodzi o działanie ludzkiego mózgu. To dlaczego przeszłość jest lepsza i czy na pewno jest? I ja wiem, wyciągnęłam armatę, żeby zabić muchę. I tylko Aleksiej zrozumiał, co naprawdę piszę, ale byłam straumatyzowana po San Francisco i zaczęłam mieć wtedy dość sugestywne koszmary z masowymi grobami, więc wybaczcie mi. I nie chodziło mi już o uniwersytety. No dobra, może troszkę, ale na pewno całkiem nie chodziło mi o promotora. To są głębokie, rozległe problemy i zagadnienia i do głowy by mi nie przyszło, że promotor pomyślał, że go krytykuję. Ostatecznie każdy ma jakąś historię. I myślałam, że po tej sytuacji promotor zrobi to, co zwykle, czyli zaprosi mnie na obiad, porozmawia o tym, jak się czuję, razem wymyślimy jakiś plan, żeby jak najmożliwiej bezboleśnie skończyć doktorat. I nagle nic takiego się nie stało. Zupełnie nagle. Nastąpił zwrot o 180 stopni w mojej relacji z promotorem i to tylko dlatego, że pisałam o abstrakcjach nic nieznaczących względem moich badań i w sumie pisałam je tylko po to, żeby Aleksiej ze mną poszedł na kawę.
I no dlaczego? No ja nie wiedziałam, że był narcyzem. A z perspektywy narcyza zrobiłam coś strasznego. Skrytykowałam go przy wszystkich na liście mailingowej. Na dodatek nie miał na to żadnej dobrej odpowiedzi. Zaczął mnie unikać i zbywać mnie śmiechem. Kończył zebrania po 2 minutach i to z poczuciem ulgi. Ludzie, którzy byli jego najbliższymi współpracownikami, zaczęli unikać mnie na korytarzu. Wysyłałam do niego maila z pytaniem naukowym, on ignorował go przez 4 miesiące, dopóki się nie przypomniałam. Byłam w stanie usłyszeć, jak mówi o mnie do innego doktoranta, po czym mówi she's not i tak kręci głową. Poczułam się całkiem odizolowana od jakiegokolwiek wsparcia czy mentoringu, ale tak jakbym nie mogła z tym zrobić żadnego problemu. Czułam, że coś jest nie tak, ale nie mogłam tego skonfrontować. Zaczęłam się bardzo stresować każdą bytnością na ETH. Coś się za moimi plecami dzieje. Nagle ja jestem ta zła, ale nikt mi o tym nie mówi, tylko mnie ignorują. Do czasu tego maila wszystko wyglądało inaczej. Konfrontacja jednak nie była możliwa, bo jeśli spróbowałam, no to słyszałam, ale wszystko jest super, o co ci chodzi, wszystko dobrze. I nic więcej. A wiedziałam, że nie mam z kim rozmawiać o głębszych problemach, nie licząc programisty z Moskwy, ale on nie ma aż tak dużego wpływu na mój doktorat. Więc sama zaczęłam się izolować. Sama zaczęłam się izolować, no nie chciałam już bardziej cierpieć, a to, że dookoła mnie ludzie chwalili Fidela Castro na lunchach, wcale nie pomagało, no po prostu przestawałam chodzić na te lunche. No ale przecież nie chodzi tylko o Fidela, bo zupełnie apolityczni doktoranci z równoległych grup byli w stanie stwierdzić, że ta grupa mojego promotora jest trochę dziwna. Nie pomogło to, że w 2017 roku, żeby przeżyć, złożyłam aplikację na Uniwersytet Misesa w Alabamie. Jak mogłam złożyć aplikację na coś, co nie jest geofizyką? Jak mogłam na jesieni 2017 roku zacząć szukać pracy poza dziedziną? Twarz mojego promotora zrobiła się martwa i zaczął robić o tym żarty nad moją głową. Ach, kto jeździ do Alabamy? He. I to takim tonem, jakby się ze mnie wyśmiewał przy całej reszcie, szukał sojuszników, którzy też będą się ze mnie wyśmiewać. Byłam w stanie wywnioskować z zachowania innych doktorantów, że mówi o mnie za moimi plecami. Na przykład jedna dziewczyna mogła powiedzieć: wszyscy są dobrymi studentami oprócz Agnieszki. Na co starsza doktorantka, która pamiętała mój złoty okres, ale Agnieszka była bardzo dobrym studentem. I kiedy dowiedziałam się, że lecę do Alabamy, po prostu z radości zaprosiłam wszystkich na wino i sztrudla. Wino kupiłam w Liechtensteinie i śmiałam się, że teraz ja i książę Michał jesteśmy związani z tym samym instytutem. To było takie, no, wesołe zaproszenie, tak? I nic więcej.
Ale nie wiedziałam, że dla narcyza hierarchia i tytuły to jest wszystko i że są chorobliwie zazdrośni. Promotor zaczął ze mnie i z księcia Liechtensteinu drwić, po czym rozmawiał wyłącznie o swoich projektach. No przecież to nie ma sensu, prawda? Ja się tylko wygłupiam. Było mi bardzo przykro pod koniec. No, zrobiłam tę imprezę ze sztrudlami i bardzo radosnym listem, żeby podnieść na duchu Aleksieja, bo wiedziałam, że on zrozumie, co się dzieje. Myślałam tylko, że no jeśli przychodzisz na czyjąś imprezę, to z tej osoby nie żartujesz i nie mówisz tylko o sobie, jeśli ktoś ma inny powód do świętowania. Zostawili mnie szybko i moje marzenie prysło. I nie jest też tak, że całkiem nikt nie próbował mnie wspierać czy ze mną rozmawiać. Była garstka osób, która w indywidualnych sytuacjach, tak jeden na jeden, była w stanie być w porządku. Ale dynamika toksycznej grupy to coś, co widzimy dopiero z zewnątrz. Ja sama izolowałam się z powodów, o których mówię w moich pierwszych filmach. Mimo wszystko wsparcie od kogoś, kto twierdzi, że sierp i młot to tylko taki znaczek hipisów, nie jest wsparciem, którego koniecznie potrzebuję. I wolę jednak już nie chodzić na imprezy, no bo niewiele im potrzeba, wystarczy rozmowa o pogodzie. I tak stałam się nieprawdopodobnie odizolowana, nie licząc dwóch znajomych z Moskwy. Jeden był w równoległej grupie, drugi to był nasz programista. Zaczęłam mieć psychosomatyczne objawy, dusiłam się przy komputerze. Najbliżsi doktoranci mojego promotora witali mnie drwiącym uśmieszkiem, nie mówiąc nic, albo przechodzili na drugą stronę chodnika. I to czemu? Tylko dlatego, że napisałam, co myślę w jednej sprawie? Że pojechałam do Alabamy na szkołę letnią, że czułam się trochę wypalona i o tym szczerze powiedziałam. No i powygłupiałam się trochę z imprezą ze sztrudlami. Ja mam swoje powody, żeby to robić. Jestem tym, kim jestem i staram się żyć w trudnym świecie. Będę mieć problemy z Komunistyczną Partią USA na kongresie. Nie znacie moich koszmarów. O co wam chodzi? Przecież ja nie jestem wami. I dlaczego to taki problem być otwartym na innego człowieka, który przecież ma jakieś życie i jakieś głębsze kłopoty i nie wszystko, a raczej nic nie dotyczy tu osobiście czy mojego promotora, czy jakichś dziwaków, którzy z nim pracują i nagle udają, że drugi człowiek nie istnieje. Ale tak to jest. Raz powiesz, że coś ci się nie podoba i to nawet w najbardziej taktowny sposób, to od razu i tak jesteś negatywna. Bo to takie przedszkole jest. Uciekamy od prawdziwego bólu życia. Musi być wszystko super, ale to jest takie płytkie super. A ty jesteś negatywna, bo powiedziałaś jedną rzecz, że ci się nie podoba, że ludzie nie myślą logicznie i że popychają się nawzajem.
No, przepraszam, znaczy tak naprawdę wcale nie przepraszam, co miałam zrobić? Powiedzieć, że wszystko jest fajnie, że ludzie nie myślą logicznie i popychają się nawzajem? No czego wy ode mnie oczekujecie? No chyba nie. Co się dalej stało? Nic. Nic. Udają, że nigdy nie istniałam. Mój promotor zgodził się na obronę za wcześnie. Sytuacja była taka, że ja bardzo już chciałam uciec. Pytam się go, czy mogę zarezerwować termin obrony. Jego to nie obchodzi. Mówi, o, whatever, twoja odpowiedzialność. Więc zarezerwowałam, myśląc, że wykonuję swoją pracę. Dostałam jedną negatywną recenzję, po czym musiałam obronę przenieść w nieskończoność. Czemu w nieskończoność? Bo kiedy to skonfrontowałam, on zaczął krzyczeć, po czym przestał się do mnie odzywać. To było 2 lata temu. Nie mogę teraz obronić doktoratu, bo jestem martwa dla nich. No i to za co? W następnym odcinku historia upadku 2.